Dzień dobry wszystkim. Witam Was serdecznie w ten piękny, słoneczny, czerwcowy dzień. Przed nami piękna kalina. Zapowiadał się bardzo ładny filmik. Niestety wczoraj przyszła ogromna burza popołudniem wczesnym z gradem, który trwał około 20 minut. I mój ogród niestety nie wygląda najlepiej. Dlatego w dzisiejszym filmiku chcę Wam pokazać, jak wygląda mój ogród po dużym gradzie. No niestety nie wygląda najlepiej. Akurat kalina, tutaj widzę, że się schowała, troszkę się położyła tutaj na jakimś iglaku. Tutaj te gałązki troszkę się też pokładły, no ale troszkę się tutaj obczepuje, także nie jest z kaliną źle. Natomiast inne rośliny, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają, to po prostu, no rozpacz. Najgorzej wyglądają budleje. Po prostu połamane wszystkie, patrzcie, takie duże pędy. I wszystko leży. Pod spodem mnóstwo liści. Nie wiem, co z tego będzie, czy to zakwitnie, czy nie. Po prostu fatalnie, kiepsko to wygląda. Tutaj mamy na dole jeżówki także połamane. No liście, no to jeszcze nic nie szkodzi, ale też te same czubeczki, gdzie puszczało już zawiązki kwiatów, no to tak samo połamane, więc może być różnie w tym roku. Tak sobie właśnie chodzę i patrzę, co jest zniszczone, a co przetrwało. Wydaje mi się, że chyba dobrze przetrwały róże. Zaraz Wam pokażę. Bo nawet ładnie pąki kwiatowe przetrwały i nawet się trzymają. Chociaż róże oszczędziło. Natomiast inne rośliny, no to zwłaszcza te liściaste, strasznie wyglądają kiepsko. Patrzcie, hosta. Wczoraj tutaj już trochę usuwałam liście, no zostało marne co. Po prostu tutaj same łodyżki. Również żurawki w bardzo złym stanie. Wydaje mi się na pierwszy rzut oka, że im jest w porządku, ale jak się przyjrzymy tak dokładniej, no to te liście są po prostu zniszczone.
Podobnie rośliny jednoroczne, tu nawet nie będzie chyba widać. Dziwaczek. Tutaj została tylko tyczka. Ucięło go po prostu. No i najgorzej też jeszcze wyglądają funkie, czyli hosty. Tutaj w miarę ok. No też oczywiście poszarpane liście, ale na przykład spójrzcie na tą. To jest tylko ze środka zostają jakieś liście, a tutaj wszystko, patrzcie, ile uzbierałam. Wszystko po prostu połamane, zniszczone. Koszmar, po prostu jeden wielki koszmar. Hortensje ogrodowe. Tak samo liście, no to liście to jeszcze to nic, tylko że po prostu chodzi o to, że pewnie nie będzie nawet kwitła. Oj, fatalnie, fatalnie to wszystko się prezentuje. No ale taki urok niestety lata, że przychodzą burze i są grady. U nas już od dawna nie było takich gradów sporych, żeby zrobiły takie zniszczenia. A trwało to może z 15-20 minut, po prostu zrobiło się biało. Tutaj mamy kolejną funkię o tych dużych liściach. Tak jak widzicie. No generalnie ciężko. Już się nie chcę tego po prostu nagrywać i tego oglądać. Ciekawa jestem, czy to się jakoś tutaj coś opuści, jakieś puszczą listki, jakieś młode. Najbardziej szkoda tych roślin, które po prostu już nie zakwitną, bylin zwłaszcza. Bo jednak człowiek o to dba, pielęgnuje. Ja zawsze chciałam wam pokazywać ogród, jaki wygląda najpiękniej. No to chyba tym razem wam pokazuję ogród, który wygląda bardzo, bardzo w fatalnym stanie jest. Tutaj monarda, czyli pysznogłówka, tak samo. Taki ogromny krzak, naprawdę pełen liści. Wczoraj tutaj zamiatałam, bo byście widzieli dokładnie ile, bo zresztą sami widzicie, no zostały suche tyczki. Nie wiem, co z tym robić, czy to ucinać, czy to po prostu zostawić, czy to coś po bokach jakieś puści. No tutaj tak samo. Fatalnie. Po prostu obraz jak po wojnie. I jedna z ważniejszych roślin w moim ogrodzie, gunera. Popatrzcie, jakie było listko. No takie dosyć spore. Zobaczcie, co z niego zostało. Pomimo, że tutaj jest nawet kratka, która chroni od strony północnej. No to tutaj to jedno listko już ucięłam całkiem, a to chciałam wam właśnie pokazać, jak to wygląda. <laughs> Nie ma co zbierać, po prostu trzeba to odciąć. Dzięki Bogu po prostu tutaj to serduszko się ostało. Tutaj puszcza nowego listka, więc coś będzie. No ale to, co było, no to już jest zniszczone konkretnie. Jeszcze pokażę roślinki, które zakwitły.
Mamy chaber ogrodowy. Mnóstwo pszczółek pracuje. Także nie wygląda tak pięknie jak jeszcze wczoraj przed burzą, przed zniszczeniem. No ale na szczęście chociaż troszkę jeszcze kwitnie. I tutaj z drugiej strony chciałam Wam pokazać łubin, który mi pięknie zakwitł, ale niestety też go grad zniszczył. Troszkę go tutaj jeszcze możecie obejrzeć, chociaż jakie kolorki. Fioletowo-biały i różowo-biały był. A obok tutaj niżej rozchodniki, także o takich dosyć sztywnych liściach. I tak patrzę i w ogóle nic im się nie stało. Praktycznie w ogóle liście nie są zniszczone, więc dziwne troszkę. Może dlatego, że są nisko po prostu. I tym pięknym, kolorowym łubinem, nieco zniszczonym przez grad, Was żegnam. Zapraszam na kolejne moje filmiki. Mam nadzieję, że ogród się troszkę pozbiera i będzie wyglądał nieco lepiej. Trzymajcie się, dobrego dnia. Na razie, papa.